Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Krzysiekwer, a to kolejny vlog y, nagrany przeze mnie. Ostatni nawet z tego co widziałem cieszył się powodzeniem i mam nadzieję, że dzisiejszy także będzie, będzie miał dużo wyświetleń oraz dużo lajków, że wam się spodoba. I mam nadzieję, że tak jak zawsze to powtarzam, że się w tym rozkręcę, będę coraz więcej mówił, coraz więcej tematów mi przyjdzie do głowy, będzie jak najlepiej. Dzisiaj chciałem wam powiedzieć, opowiedzieć pewną historię, a mianowicie ze studiów, jak zdawałem pewien przedmiot. Skutecznie, bo skutecznie, ale dosyć długo i dziwnie. Więc tak, były to podstawy architektury komputerów. Nie będę mówił z jakim profesorem, bo mam do niego, u niego jeszcze jedno zdawanie, więc wolę nie, nie mówić z kim, ale niektóre osoby się domyślą, o kogo chodzi. No i jak to zdawanie na czym polegało? Mieliśmy kolokwium, tam był, nas na roku jest pięćdziesięciu, iluś tam, pięćdziesięciu kilku, nie wiem dokładnie ilu. I to było tak, że była pierwsza tura, to tam trzeba było policzyć sumator, no to praktycznie wszyscy pozdawali. Potem teoria. No i na pięćdziesiąt ileś osób, co większość dużo napisała, zdały od razu trzy osoby, mogły mieć wpis. I trzy osoby były bodajże na dogrywkę. Ja i jeszcze dwóch gości byli na dogrywkę, czyli musieliśmy jeszcze coś zdawać. Ale jako ten termin pierwszy. No, potem jeszcze, no to co myśmy zrobili? Zaczęli się uczyć i w tym samym czasie jeszcze ludzie chodzili do niego patrzeć na pracę i doszło do nas chyba z osiem osób. Było nas około dziesięciu jedenastu, co mieli dogrywkę. I kilka osób tam jeszcze sumatory pi- pisały. No i poszliśmy z nim, gościu już znalazł salę, poszliśmy do sali. Ci, którzy tam pisali sumatory, co nie zdali, tych sumatorów tej pierwszej części, czyli yy, to wchodzili, kazał się im ustawić przy oknie, tam yy, każdy w osobnej ławce siedział, nam kazał yy, ustawić się przy ścianie. No i im zadał yy, odpowiednie liczby do dodawania, a nam powiedział, że mamy mu wyciągnąć schemat yy, przerzutnika R S, cały ten jak yy, działa, czyli każde wejścia i wyjścia jak działają, jak się zachowują.
I kazał nam to pokazać. No nikt tego w notatkach nie miał, bo to nam wysyłał na maila, nikt tego nie drukował. To powiedział nam, że mamy mieć to wydrukowane, mamy mu to pokazać. No to się spytałem, czy można wejść na internet. No to pozwolił. Odpaliliśmy dwa laptopy, ja odpaliłem laptopa, jeszcze jeden gościu odpalił laptopa. I co się okazało? W tym momencie na uczelni nie było internetu. Na całej uczelni odcięli internet. Nie mieliśmy dostępu w ogóle. Gościu już się śmiał z nas. Ja się pytałem, czy mogę iść na czwarte piętro, bo tam na czwartym piętrze mamy taką specjalną salkę, gdzie wiadomo, że jest internet. Dobrze, internet jest dostępny, bo router jest blisko. Pozwolił jednej osobie wyjść, wyszła ta osoba, ale się rzeczywiście okazało, że odłączyli internet. No to mówił, ma, że mamy mu to załatwić, ma, ma być to pokazane. Nie mogło być narysowane, bo kolega miał w notatkach narysowane, nie mogło być. No to co, zaczęliśmy dzwonić po kolegach, yy, próbować się do kogokolwiek dodzwonić. Jedna osoba się znalazła na uczelni, co miała internet mobilny. Podpięliśmy go yy, do laptopa. Znaleźliśmy na poczcie naszej yy, ten schemat i mu pokazujemy. A on powiedział, ma to być wydrukowane i koniec, każdy ma mieć wydrukowane. No i co teraz zrobić? Zgraliśmy to na pendrive'a, ale było po szesnastej, a do szesnastej wszystkie ksero czynne. No i nie mieliśmy jak tego wydrukować i powiedział do nas tak, że on tu jest do dwudziestej pierwszej i do tego czasu mamy się zjawić, jak się nie zjawimy, to mamy przyjść na kolejny termin, nie zdaliśmy. I każdy ma mieć to wydrukowane. No dobra, no to jeden gościu poleciał z tym pendrive'em szukać gdziekolwiek, gdzieś skserować, wydrukować. Jeden z profesorów nam użyczył ksera, wydrukowaliśmy jedną kopię, potem to pokserowaliśmy. Dla pewności wszyscy się pouczyli. Idziemy do niego, pukamy i powiedzieliśmy, że jesteśmy przygotowani. On powiedział, że mamy poczekać. Wszedł do swojego kantorka jeszcze na chwilę. Po chwili wychodzi i mówi i do nas tak. Macie jeszcze chwilę na przygotowanie się. Będziecie wchodzić pojedynczo. Jeżeli jedna osoba nie będzie umieć, to nikt nie zdał. No wszyscy oczywiście w stres. Zaczęli się uczyć. Każdy każdego pytał, żeby każdy umiał. I tak zaczęliśmy wchodzić pojedynczo i co się okazało, nikogo praktycznie nie przepytał. Jak przepytał, to tylko kawałek. A się ustresowaliśmy nie wiadomo jak. Siedzieliśmy, zdawaliśmy to bodajże z cztery pięć godzin. Było śmiesznie, stresowo. Każdy zdał, każdy miał tam pięć. I skut- skuteczność była dobra, ale męka wielka.
Powiem tak, no to, że nas tak męczył, tak, zda- że zdawaliśmy tak, to dla niego przyniosło skutek dobry, bo my się tego nauczyliśmy, czyli to, co on chciał. On wiedział, że my to umiemy, bo chcieliśmy to zdać i nie musiał pytać, bo wiedział, że każdy to umie. Dlatego skuteczność jest dobra w tym. A dla studenta oczywiście nie jest to nic najlepsze. Ja jeszcze u tego profesora mam do zdawania jedną rzecz i mam nadzieję ją zdać już w lepszych warunkach, czyli w, w pierwszym terminie, nie na żadne dogrywki ani nic, ale nie wiem, jak się to ułoży. No, było wtedy śmiesznie, bo potem każdy już jak zdał, to już ulga i, i się cieszył. Potem jak już słyszałem jeszcze reszta roku, około czterdziestu osób jak zdawała, to też było, niektórzy siedzieli od rana do wieczora na uczelni, ale tego już nie, nie dam rady opowiedzieć, bo nie wiem, nie, nie znam szczegółów. No jego metody są skuteczne, ale student się przy tym namęczy, ale się czegoś nauczy. No to, no to w sumie w tej historii tyle. Mam nadzieję, że się wam spodobała, że trochę się pośmialiście z tego, jak na uczelni można zdawać. I mam nadzieję, że wymyślę jakiś fajny przyszły temat, który będę mógł wam opowiedzieć. A jak, no, w sumie na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli filmik się podobał, nie zapomnijcie dać łapki w górę. A jeżeli chcecie być na bieżąco z wszystkimi filmikami, zapraszam do subskrypcji kanału. Trzymajcie się. Cześć.